I warto odejść z klasą, ponieważ najważniejsze jest, aby zrobić to z klasą, żeby to zrobić, powiedzmy tak delikatnie, za porozumieniem stron. Cześć! Dzisiaj mamy 15 grudnia 2025 roku. I znowu słychać karetkę w tle. A ja mam dzisiaj możliwość nagrywania z domu, ale jakoś tak dziwnie. Lepiej po prostu wyjść i pogadać z tobą, jak zawsze, w lesie. Dobra, trzeba było przeczekać, karetka już pojechała i możemy wrócić. O, a teraz alarm. Ach, nie jest nam dane dzisiaj pogadać. Faktycznie, jakiś czas temu każdy pewnie dostał alert RCB, jeśli mieszka na terenie województwa mazowieckiego, że w dniach 15-18 grudnia mają być wykonywane ćwiczenia Syreny 25. I stąd właśnie ten hałas. Akurat wtedy, kiedy chciałem sobie w spokoju wyjść na spacer. Ech. Dobra, ale skoro dzisiaj był 15, to wczoraj był co? 14, niedziela, godzina 17. I wtedy wystąpiłem ze swoją prezentacją, jak to przeszedłem z branży budowlanej do branży IT. Opowiadałem o swoich doświadczeniach. Trochę tak dziwnie gadać o sobie, o swojej historii, jak to tak wyglądało, ale miało to taki głębszy sens, ponieważ chciałem pokazać, jak na bazie swojego doświadczenia można podejmować niektóre kroki i miało to też na celu taki bardziej inspiracyjne, motywacyjne, żeby ktoś się po prostu zastanowił, czy ta branża IT jest dla niego, jeśli tak, to co warto robić, żeby się przebranżowić, ale również żeby się sprawdzić. I jeśli uznamy, że to nie jest coś, co nas kręci, to to też jest jak najbardziej w porządku. Być może uchroniliśmy się przed katastrofą, że po na przykład 5 latach za większe pieniądze po prostu się wypalimy i nie będziemy chcieli nawet wstać z łóżka. Ale nie odbyło się bez małego fuck-upu. Pamiętam, że na backstage'u właśnie jak rozmawiałem z Radkiem chwilę przed wystąpieniem, to powiedziałem mu, że jedyną rzeczą, jaką się obawiam, to żeby mi nie odcięło internetu, ponieważ internet zawsze lubi akurat wtedy się odcinać, kiedy mamy bardzo ważne spotkanie. Na szczęście nic takiego się nie stało, tylko niestety Radek miał mały blackout. Zabrakło mu prądu i niestety część nagrania się nie nagrała, także szkoda, ale podobno i tak, i tak duża część nagrania jest dostępna. No i tak przy okazji pomyślałem, że dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, że nie warto palić mostów. Chodzi mi głównie o sytuację, w której to po prostu odchodzimy z danej firmy, na przykład do innej firmy i warto odejść z klasą, ponieważ daje nam to wiele fajnych możliwości. Także zaczynamy.
Mam nadzieję, że na wczorajszej prezentacji wybrzmiało, że ja sobie bardziej cenię doświadczenie niż kasę, przynajmniej na etapie początków w branży IT, czy też początków w branży budowlanej. Ponieważ kiedy akurat zaczynałem pracować w budownictwie, to tam przyświecał mi taki cel, żeby zdobyć uprawnienia. Nieważne, że po prostu będę zarabiał mniej, bo właśnie pamiętam, że kiedy zmieniałem z marnie płatnej pracy na jeszcze bardziej marniejszą, to głównie chodziło mi o to, żeby ktoś podbił mi papier, że właśnie odbyłem niezbędną praktykę, zdobyłem niezbędne doświadczenie, jeśli chodzi o właśnie zdobycie uprawnień. W branży IT było to samo, kiedy wiedziałem, że już będę chciał odejść od pracodawcy z jakichś tam powodów, czy to bardziej organizacyjnych, czy po prostu z takiej braku perspektywy, jeśli chodzi o rozwój, to też nie zastanawiałem się nad tym, żeby teraz zdobyć lepiej płatną pracę, tylko żebym mógł się rozwijać w tych technologiach, które uznawałem, że przydadzą się w przyszłości, żeby po prostu zdobywać jak najwięcej tego doświadczenia komercyjnego, które przełoży się w dłuższej perspektywie, na przykład 5-10-letniej, wtedy na wyższe zarobki. I to właśnie powinien być motor napędowy dla osób, które zaczynają swoją karierę, czy to będąc po prostu po wykształceniu w IT, czy też właśnie po prostu nawet w innej branży, ale skupmy się na tej branży IT, czyli jeśli masz wykształcenie informatyczne, no to skupia się na tym, żeby jak najszybciej łapać to doświadczenie. A jeśli się przebranżowiasz, to tym bardziej, ponieważ nie masz tego backgroundu związanego z programowaniem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jest coś w tym lesie takiego refleksyjnego, uspokajającego. Naprawdę, naprawdę, naprawdę fajna atmosfera. W domu tak nie ma jakoś. W domu masz ciągle tak, że pracujesz, a tutaj po prostu chodzisz, cieszysz się przyrodą i po prostu możesz przemyśleć to i owo i podzielić się tymi przemyśleniami z takimi osobami jak ty. Fajne, fajne doświadczenie. Cieszę się, że to już 88 odcinek, w którym pewnie większość, jak nie pewnie z 80 odcinków zostało nagrane właśnie w tym lesie.
No dobra, ale nie o tym chciałem mówić, że warto myśleć o doświadczeniu zamiast o pieniądzach na początku swojej kariery. Natomiast jest to trochę związane, no bo jeśli mamy firmę, w której faktycznie nie możemy się rozwijać, no to albo prosimy o to, żeby faktycznie ktoś nam jednak dał te zadania, które mamy do wykonania, czy też po prostu, nawet jeśli jest to większa organizacja, to możemy poprosić o zmianę projektu. Natomiast w moim przypadku było raz tak, że niestety było mi to bardzo, bardzo utrudniane, więc trzeba było podjąć bardziej drastyczny krok i zmienić firmę. I wtedy to najważniejsze jest, aby zrobić to z klasą, żeby to zrobić, powiedzmy tak delikatnie, za porozumieniem stron, chyba że faktycznie przyjdzie nam jakaś bardzo trudna sytuacja, no to jak najbardziej rozumiem, że trzeba dać upust swoim emocjom. Natomiast w większości pewnie jest tak, że no, jest sytuacja jaka jest, mamy inne po prostu cele niż firma, no i warto to zrobić, tak jak powiedziałem wcześniej, z klasą. W moim przypadku ja jestem osobą niewybuchową, bardzo taką spokojną, wyważoną. W większości przypadków jest to dobre, w niektórych niestety nie. No i właśnie tak najczęściej rozstawałem się z firmami. I dzięki temu otwierają mi się bardzo fajne furtki, takie powrotne. W przypadku jednej firmy pozostawiłem po sobie naprawdę dobre wrażenie, tak przynajmniej mi się wydaje, bo jak odchodziłem, to oczywiście była rozmowa, że może tam jakaś podwyżka, bla, bla, bla. Oczywiście nie chciałem, no bo nie było możliwości tego rozwoju, na którym mi bardzo zależało. Natomiast potem dostałem jakiegoś, myślę, że jednego czy dwa SMS-y od swojego przełożonego, czy jednak nie chciałbym wrócić, czy się dobrze nad tym wszystkim zastanowiłem, że jak coś, to zawsze na ciebie czekamy. Co było bardzo, bardzo miłe. Natomiast znowu musiałem odmówić, ponieważ no, jednak coś w tej głowie mi zostało, że nie warto wchodzić do tej samej rzeki, jeśli coś było tam dla nas nie w porządku. Ale również później, kiedy szukałem pracy dla jednej ze swoich znajomych, to również napisałem do tej firmy, czy nie poszukują takiej osoby. No to powiedzieli mi, że spoko, daj namiary, ale przy okazji znowu było pytanie, czy nie chcesz do nas wrócić, więc znowu miła sytuacja. A z jedną firmą to mam tak dobre relacje, że jeśli jesteśmy na konferencji i mają swoje stoisko, to zawsze do nich podchodzę i wymieniamy się uśmiechami, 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 tak, uśmiechami. Rozmawiamy o swoich doświadczeniach, co się dzieje u nich, co się dzieje u mnie.
Naprawdę, naprawdę bardzo fajna relacja. Wtedy się naprawdę miło rozstaliśmy, każdy zrozumiał, o co jednej i drugiej stronie chodzi. No i kiedy miałbym teraz podejmować decyzję, aby na przykład przejść z Allegro gdzie indziej, to pewnie ta firma byłaby gdzieś w moich rozważaniach, jeśli oczywiście byłoby dla mnie tam miejsce. I to wszystko właśnie wiązało się z tym, że nie rzucałem żadnymi wulgarnymi słowami, zawsze dotrzymywałem terminów, jeśli chodzi o swoją pracę, jeśli chodzi o nawet powiedzenie, że niestety chciałbym zrobić troszeczkę inny krok, jeśli chodzi o karierę niezwiązane z tą firmą, no to robiłem to z dobrym uzasadnieniem, tłumaczyłem, że wygląda to tak i tak z mojej perspektywy. Nikt nie miał mi wtedy nic za złe, każdy po prostu powiedział, że szkoda, fajną robotę robiłeś, no ale skoro już taką decyzję podjąłeś, no to co my możemy zrobić? Możemy ci tylko zaoferować jakąś kontrofertę, jeśli nie, to życzymy ci powodzenia. Więc wychodzę z założenia, że warto być życzliwym, empatycznym. Jasne, pewnie jak zdarzyłaby się sytuacja, że ktoś byłby niesłowny albo kazał mi robić masę nadgodzin, a potem by na przykład mi za to nie płacił, to też bym się, pomimo tego, że jestem spokojny, to bardzo zdenerwował i ten most byłby już doszczętnie, doszczętnie spalony. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, w większości przypadków myślę, że takie sytuacje nie mają miejsca, przynajmniej mam nadzieję, i warto ten most zachować w takim stanie, jaki jest. Więc dobra, zanim nastąpi kolejne ćwiczenie Syreny 25, chcę zadać Ci pytanie, jak to wygląda z Twojej perspektywy? Czy miałeś taką sytuację, że most, który pozostawiłeś, Ci się przydał? Czy być może były również takie sytuacje, gdzie niestety ten most się doszczętnie spalił i cieszysz się, że tak się wydarzyło, a być może żałujesz? Daj znać w komentarzu. A ja tymczasem uciekam, ponieważ już właśnie mamy 15 grudnia, trzeba popracować, a przy okazji już jest końcówka roku, więc trzeba planować rzeczy, które chce się zrealizować w przyszłym roku, więc myślę, że najbliższe dni zamiast nad jakimiś produktywnymi rzeczami związanymi z posuwaniem swoich inicjatyw, po prostu spędzę na planowaniu, bo tak jak kiedyś tutaj rozmawialiśmy, lepszy jest plan i potem może się ta realizacja zmienić, natomiast przynajmniej mamy gdzieś wskazany kierunek, do którego chcemy zmierzyć, czy też do którego chcemy zmierzać. Także jak zawsze dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj ze mną. Przy okazji swoich planów faktycznie mam gdzieś z tyłu głowy, żeby zmienić tą formę albo zostawić ją taka, jaka jest, a przy okazji zrobić coś dodatkowego. Tylko znowu nie wiem, czy mój kalendarz, czy mój czas jest po prostu z gumy i to wszystko się zmieści. Natomiast postaram się tak zaplanować inicjatywy, żeby też dawać jeszcze więcej wartości na tym kanale. I oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zachęcam Cię do obejrzenia mojej prezentacji na kanale Kariera Dewelopera.
I daj oczywiście feedback, czy to, co tam przekazałem, faktycznie miało jakikolwiek sens, czy było motywacyjne, czy zachęcało ludzi do tego, żeby zadawali sobie niewygodne pytania tylko po to, żeby w ich życiu było lepiej. Brzmi to znowu coachersko, znowu coelho, ale przynajmniej to był temat, który gdzieś tam kiełkował mi z tyłu głowy. Często dostawałem właśnie pytania o swoje przebranżowienie. Plus, no mamy już grudzień. Grudzień, cały czas podkreślam, że jest grudzień, więc już może nie chciałem wjeżdżać z tematami takimi twardymi, tylko zrobić coś bardziej na miękko, żeby można było to sobie posłuchać, na przykład odkurzając czy robiąc inne obowiązki domowe. A ja jeszcze raz dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia pewnie jutro. Na razie i cześć!